Zobaczcie, widzowie, tutaj pier- zacznijmy od pierwszego piętra. A jakbyście się pytali, co to jest, to to jest wieża Harry Pottera. Dzisiaj ją całą wam pokażę. Zobaczcie, pierwsze piętro. Tutaj można to, to coś pomarańczowe i to, to kręcidło można je przykręcać. Tutaj jest pająk, tu schody na górę. Tutaj jest drugie piętro, jakaś sowa jest. I tutaj parapecik. A trzecie piętro to jest tutaj. Jest tutaj sowa. No i puste miejsca, ale jest koperta i jakieś inne rzeczy. Teraz czwarte. Tutaj mamy białą sowę. No i tutaj mamy brązową jakąś sowę. Teraz piąte, ostatnie. Tutaj jest klatka na sowę. Ona może albo iść z klatką, albo ją można wyciągnąć, bo ją już wyciągałem i, i my to z mamą budowaliśmy. A tutaj są dwie latarnie, które są super. A z drugiej strony ten Harry Potter o tak wygląda. Zobaczcie. O tak. On jest super, ale wiecie co? Już za chwilę kończymy odcinek, ale jeszcze nie kończymy, bo jeszcze wam nie pokazałem tej części. Tutaj na samym dole jest tutaj skała. Tutaj jest takie pomieszczenie jakieś, tutaj jest choineczka. Tutaj też jest skała. A jeszcze wam pokażę kolejną tu stronę. Tutaj widać szkiełko, jeszcze jakieś sowę. Widzicie to wszystko, to jest superowe, ale wiecie co? Za trzy sekundy, za trzy minuty już kończymy, ale wiecie co? Może już kończymy, bo już się kończy filmik. To papa, a jeszcze wam pokażę, że tutaj jest Harry Potterka, tutaj jest ktoś, tutaj ktoś jest. Zobaczcie, bo nie mogłem nagrać. Tutaj jest Harry Potter. Nawet wam go od, od ten odwrócę. Tutaj jest Harry Potter. Widzicie go? A to jest taki dziwny gość. A tutaj jest Harry Potterka. Harry Potterka. Tutaj są worki pieniędzy i dobra. To pa pa!